Witajcie <clears throat> kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj na odcinek przygotowałam pełny portfel i dolary i diamenty. Dolary i diamenty. Tak nie widać było. O, teraz. Koszt odcinka dzisiejszego to 40 zł. Jak widzicie, pełny portfel wzięłam z numerem 19, bo 19 przynosi mi szczęście, więc może tym razem też przyniesie szczęście. No i dolary i diamenty z numerem 25. To co, kochani, bierzemy się za drapanie i sprawdzamy, czy w tym odcinku wydrapiemy coś większego, czy będziemy na plusie, czy będziemy na minusie. Oczywiście zapraszam też do udziału w rozdaniu na moim kanale na 1500 subskrypcji. Link do konkursu znajdziecie w opisie. No i to. I drapiemy i sprawdzamy, co możemy tutaj wydrapać. Mam nadzieję, że będzie plusik. A jak nie będzie, no to cóż, takie są zdrapki i nic na to nie poradzimy. Także już Was przybliżam. Opa. Oj, coś poczekajcie, bo mi coś szwankuje mi mój... O, mam nadzieję, że wszystko ładnie będzie widać. Opa. I co? I drapiemy. I sprawdzamy, co my tu możemy wydrapać. I tak, i mamy. Mamy 3. Mamy 28, 9, 8 i 33. To są nasze wygrywające liczby. Czy z tych liczb nam się coś trafi? Zaraz się o tym przekonamy. To lecimy. Poczekajcie, żebym to... O, mamy, dobra. Mamy 11. No nie ma 11. Lecimy dalej. Mamy 30, 39. Nie ma. Lecimy dalej. Mamy 12. Też nie ma. Mamy 6. Też nie mamy. No niestety. I 13. Dobra, pierwszy rządek, jak widzicie, jest pusty. Mam nadzieję, że wszystko ładnie widzicie. Dobra, lecimy. Kolejny rządek i mamy 22. No nie ma.
Mamy 23, też nie ma. Ale <laughs> zobaczcie, ale dziwnie. Mamy 22, zobaczcie, 22, 23, 24. To co, lecimy dalej. Może będzie po kolei i w końcu trafimy na 28. Fajnie by było. No nie, zjechali na dół. 15 i 17. Kolejny rządek mamy pusty. Lecimy następny. Mamy 5. No, blisko. O, tu jeszcze bliżej, ale za mało. 40 nie ma. 29, no obok. Obok nam się trafił. I 16. No 16, no niestety. Ale nie mamy, jest pusto. I lecimy ostatni rządek. I mamy 34. Znowu. 26 nie mamy. 38. A czego nie 28? <clears throat> Portfela też nie znaleźliśmy. Lecimy dalej. Mamy 32. Też blisko. <clears throat> I ostatnie 27. Też blisko i byłoby, o proszę, 400 zł. Fajnie, no ale cóż. Mamy pierwszą zdrapkę pustą. No i mamy nadzieję, że pełny portfel nam coś tutaj fajnego przyniesie. Fajnie by było. To jest z numerem 19. Zaraz zobaczymy, czy tutaj coś wydrapiemy. Także lecimy i sprawdzamy. Mamy 8. Tutaj mamy 25. Mamy 5 i mamy, bo tu już nie ma, dobra, i mamy 10. To są nasze wygrywające liczby 8, 25, 5 i 10. Czy znajdziemy tu może koronę? I lecimy i mamy. Mamy 33. No nie ma. Oj. Mamy 14. Też nie ma. O.
Mamy 4. No jest oboczek. I 6. No też, widzicie? Ale trolują, ale trolują. Dobra, lecimy dalej. Mamy 31, nie ma, za wysoko. O, znowu blisko. Lecimy dalej. <clears throat> 23 też blisko. 19, patrzcie. Tu mamy 19, tu mamy 19, ale tu już 19 nie chcieli dać. Fajnie by było, ale no niestety. Lecimy dalej. Mamy 17, ale tutaj nie mamy. 32 też nie mamy. <clears throat> 7 niestety też nie ma. Lecimy dalej. Trzynastki też nie ma. Pusto. Pusto. Lecimy. Kolejny rządek. Mamy 16, też nie ma. 34 też nie mamy. 28 też nie mamy. I 21 też nie mamy. I ostatni rządek jest to 1. No nie ma. 15 też nie mamy. 22 też nie mamy. I 24 też nie mamy. Czyli tą stronę mamy niestety pustą. Lecimy teraz do drugiej gry. I tutaj mamy pierścionek i klucz. Tutaj mamy monetę i klucz. Walizka <laughs> i moneta. Czego nie dali tu klucz i tu klucz, tu moneta, tu moneta. Tu będzie zaraz walizka, coś tam. O, proszę. Moneta i sztabka. No niestety. Tu mamy pusto. Lecimy do kolejnego rzędu i mamy koniczynkę. Mamy to! Mamy to! Jej! Fajnie, udało się. No, kochani, mamy wygraną. Fajnie, super. Czyli na minusie dużym nie będziemy, albo może będziemy i na plusie. Dalej, lecimy, kochani, sprawdzamy dalej. Mamy tutaj pierścionek i walizkę.
Tutaj mamy kluczyk i koniczynkę. <clears throat> I ostatnia gra. Mamy pierścionek i diamencik. Dobra, tutaj mamy wygraną, poczekamy na koniec i lecimy do... Oho, czekajcie, bo uciekło mi. O jest, dobra. I sprawdzamy tutaj. I lecimy. I mamy 5000, nie, 50 tysięcy. O jedno zero mniej powiedziałam. 150, 30 i 60. Tu mamy pusto. Drugi rządek jest 500, 200, 100 i 30 po raz drugi. I ostatni rządek mamy 2 miliony, 5 tysięcy, 500 po raz drugi i 5000 po raz drugi. Także tutaj też jest przegrane, ale mamy tutaj. Tutaj mamy. Więc ja Was, kochani, teraz tak przybliżę, żebyście razem ze mną zobaczyli, czy będzie tu zwrocik, czy będzie coś więcej. Jak myślicie? Ja myślę, że będzie zwrocik. No i jest zwrocik. Najważniejsze, że chociaż pełny portfel nas tutaj nie zawiódł. Poszukajmy jeszcze kontrolnych. Aha, tylko nie chcę to drapać. Gdzie my tu znajdziemy kontrolne? Ach, nie chcę iść. Patrzcie, no. Zawsze tu się gdzieś chowały. No patrzcie, no nie ma. O, jest C. Ach. No patrzcie, ale pochowały te. Zamiast zrobić tak. Ale nawet i numerka nie ma, nie ma. Zawsze gdzieś o tutaj był, a już, a nie ma.
No patrzcie. O, jest. O, jest numerek. Dobra. Nie będę już dalej szukać, bo to nie ma sensu. Jest C. A gdzieś się nam schowała. O, jest. Mąż znalazł. Także podejdźmy do podsumowania odcinka. Na odcineczek było wydane 40 zł, a zwróciło nam się 30, więc jesteśmy tylko 10 zł na minusie. To no tak, 10 zł na minusie, więc dobre i to na kolejny odcineczek. Jak znalazł. Jeżeli Wam się filmik podobał, zapraszam do subskrypcji, do łapeczki, do jakiegoś fajnego, miłego komentarza i widzimy się w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia. Hej!